Dane są dwie figury, kwadrat K i romb R. Długość boku kwadratu K jest równa osiem. Iloczyn długości przekątnych rombu R jest równy sześćdziesiąt cztery. Czy pole rombu R jest równe trzydzieści dwa? Skoro wiemy, że długość boku kwadratu K jest równa osiem, a iloczyn długości przekątnych rombu, pamiętaj, że romb to jest taki kopnięty kwadrat, skoro wiemy, że iloczyn przekątnych jest równy sześćdziesiąt cztery, to czy pole rombu będzie równe trzydzieści dwa? Pamiętaj, że pole rombu liczymy wzorem E razy F przez dwa. Skoro wiemy, że właśnie E razy F, czyli iloczyn przekątnych, jest równy sześćdziesiąt cztery, no to jak podzielimy to przez dwa, to mamy trzydzieści dwa. I faktycznie pole rombu jest równe trzydzieści dwa. A czy pole kwadratu jest równe polu rombu R? No pole kwadratu policzymy bardzo łatwym wzorem a do kwadratu. Skoro a jest równe osiem, to jak osiem podniesiemy do kwadratu, czyli osiem razy osiem, wychodzi nam sześćdziesiąt cztery. No widzimy, że te pola nie są sobie równe. W takim wypadku to będzie odpowiedź fałszywa. To zapraszam Cię na moją stronę paulina od matematyki kropka com, gdzie jest dużo więcej pomocy do nauki, do przygotowania się do egzaminu ósmoklasisty z matematyki najlepszymi, skutecznymi metodami.